Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak włączyć opcję obracania kamery na selfie oraz aparat główny za pomocą potrząsania telefonu Google Pixel 10 Pro. Na początku przechodzimy do ustawień, następnie zjeżdżamy w dół do zakładki System. Tu wybieramy opcję Gesty, a następnie odwracaj aparat do selfie. Teraz musimy włączyć sobie tę opcję. I w tym momencie, aby przełączyć aparat w tryb selfie lub też właśnie na aparat główny, będziemy musieli po prostu potrząsnąć naszym urządzeniem, tak pokręcić w dwie strony. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle, ja się żegnam, cześć!